Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Phasmophobii na obłędzie, na Tanglewoodzie. Czy mam wszystko ulepszone? Nie wiem, ale zaraz się przekonamy. Tak, mam. Dobra, mamy itemy, lecimy. Nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapki w górę oraz subskrypcji. Wdzięczny zadania mamy E M F, zdjęcie ducha i czujnik ruchu.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Betty Douglas, czemu tyle kobiet jest?
Whoever was here must have summoned for the
Jakby nie mogło być ich mniej. Znaczy tutaj, w grze. Tak. Obłęd to będzie ciekawa rozgrywka. Taje. Okej, chwila, chwila, nie... Nie spodziewałem się tak szybkiego hunta. Co jest tutaj? Nie, to jest tu. Chociaż nie.
Jest w piwnicy. Kurde, nie jestem pewien od ilu. Ile mamy psychy na start. Wydaje mi się siedemdziesiąt pięć. Więc w teorii... Kurde. No, ja nie sądzę, że... Nie pamię-, nie kojarzę mi się, żebym... Ja mi się wydaje, że tak, że to jest tej. Był za szybki jak na ten. Mamy infa. Zdjęcie to będzie ciężkie. Czy tej ma doca? Ma doca. Proszę, doc. Łatwe zdjęcie będzie. Dla mnie to jest definitywny tej. Co to za gierka w ogóle jest? No ciekawie, że on nam zhuntował tak szybko. Ewentualnie szybszy Twins. Ale nie wydaje mi się. Czy on był na tyle szybki jak tej? Kurde, nie jestem pewien.
Idę po kamerę. Jeden dowód znaleźć, bo wiemy, że to jest szybki duch. Jak dla mnie to jest tej. Biegał dość porządnie. Jakby to miał być tej. Mamy już dwa zadania, jeszcze zdjęcie ducha. Co może być problematyczne, jeżeli to nie będzie tej. Dobra, gdzie ja wrzuciłem aparat? Fałki ewidentnie nie ma. Aparat. Ale żem zostawił światło włączone. Więc mógł naprawdę bardzo dużo duchów włączyć teraz. Czy wyłączyć. Odrzucić. No tak coś chodzić nie chcesz.
Chciałem powiedzieć, że kości jeszcze nie znaleźliśmy, ale... Okej, i mamy pismo. No jak dla mnie to jest oczywisty tej. A. Będziemy mieli cztery sole. Raz, dwa, trzy, jeszcze dwa zdjęcia potrzebujemy. A, jedno na, jedno, jedno na ducha. Dobra, to wiecie co? Wdepną su. Zajebiście. To będzie misja. Wydaje mi się, że już trochę byliśmy w jego pokoju, więc... Ale teraz, żeby hunt był, to trochę poczekamy. Ja zapomniałem, że nie mamy przeklętego przedmiotu. I tam są krzyże. Krzyż. Zabieramy krzyż. I hancik, proszę. Koniec stąd. Mam nadzieję, że to jest jakiś inny pokój i teraz szybko nam psycha spadnie. Albo evencik. Evencik też jest bardzo mile widziany. No, huntuj, huntuj. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. No, kolego. Event albo hunt. Tylko on pewnie teraz będzie tak... On pewnie tak zestarzały teraz, że...
Dwa zdjęcia max mogę mu zrobić, bo inaczej to i tak będzie dupa, więc... Precyzja. Precyzyjne kliknięcie prawego przycisku na myszce i wcelowanie w ducha. Na trzy gwiazdki najlepiej. Gorzej jak się zrobi zdjęcie jednogwiazdkowe, bo wtedy to już... Rip. No, halo. Co tam u was tak poza tym, bo to my, jak widzicie, będę se czekał. Pewnie jeszcze trochę. On tam chodzi, ale mógłby hunta zacząć. Nie obraziłbym się nawet tego. Póki co. No, ten przeklęty przedmiot jednak pomaga przy huncie. A tu na obłędzie nie ma, więc będziemy musieli sobie poradzić z, bez niego. Czyli czekać aż za dużo pilsów się. Zdecydowanie. A tak za chwilę jeszcze postoimy. Jak za długo to zajmie, to odpuszczę. Chociaż nie chciałbym, ale... A nie chcę sobie siedzieć w jego pokoju, żeby on... Halo, hancik jakiś. Twoim talerzem rzucam. Przyjdź tu, proszę. Jezu, no. Ile można czekać?
To żaden z innych duchów. Moro i Deogen nie mogą być, bo nie ma Spirit Boxa, nie mają gwarantowany. Revenant na pewno nie, bo by był szybki, mimo że nas nie widział. To jedyne co... A, ci są, mają normalne tempo. Więc jedyne jakie zostaje to tej. O, te korki. Korki umiesz wyłączyć, ale huntować już nie chcesz. Czym jest sól szedł, to będziemy mogli zrobić. Tak, przy okazji moje statystyki wyglądają. Mapa pod farmę. Nie wiem, poczekam tak z dwie trzy minuty jeszcze. Jak nie, to zrobię zdjęcia i pójdę. Tak, raczej. Zadanie będzie zaliczone, że tak powiem. Niepotrzebnie tyle pilsów wziąłem. Tylko mam nadzieję, że to jakiś nie, de nie demon, że to nie jest demon. Dla mnie był za szybki na demona. A przy okazji teraz nie huntuję, więc... Halo, duszku. O Boże, zesta- zestarzały tej i shade, kurde. Dobre duchy na hunt. O. Ej, no. Zdecydowanie tej. Teraz był wolniejszy. Yy, co ja robię? Zdjęcia. E, panie, panie, panie. Panie, co pan robi?
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. I powinny być wszystkie. Tak jest. Lecimy, mamy piękny obłędzik. Zdjęcia. No tak, przecież. Ale kurde, bym się dał złapać. Dobra, to dawaj ten krzyż. No. No zrób coś jeszcze. Rzuć czymś. Czymkolwiek, rzuć. Ale mogłabyś łaskawie nie hancić. Tylko nie wiem, rzucić czymś. Zatem dlaczego to schuntowałaś? No rusz krzeseł, rusz tym. Kamerę ładnie przewróciłaś, no. Cokolwiek. Teraz na złość nic nie zrobi, nie? Spal kruca. Tam bliżej ciebie go nawet.
Cokolwiek, proszę cię. Ja chcę już se stąd iść. Jezus Maria, no proszę cię, kobieto. Spal kruca. Rusz krzesłem. No wiem, że tam jesteś. Spal tego kruca, ja se stąd pójdę już. Dziękuję. Dziękuję. Ewakuacja. Dobra, mamy to. I mamy wszystkie, powiedz, że my mamy. Trzy, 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 wszystkie mamy, lecimy. Kość znaleziona. Daję. Lecimy. Pięknie.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
No, długie, ale się udało zrobić perfekta. No nic, dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, będę wdzięczny, a tymczasem żegnajcie się, na razie i cześć.